Witam, witam serdecznie, kochani. Już mam Wasze pytanka i już też odpowiadam na Wasze pytanka. Witam, witam serdecznie. Już momencik tylko udostępnię. Witam, witam. Jak się macie dzisiaj? Mam mnóstwo fajnych wiadomości. Witam, witam serdecznie. Witam, witam. Już momencik. <laughs> Już momencik. Dziękuję za wszystkie miłe wiadomości, kochani. Już zaraz działamy. Już chwileczkę. Już, już. Witam, witam. Już chwileczkę. Jak się dzisiaj czujecie? O, dobra. Cudowny dzień, cudowna energia od rana i od rana wgrywam dalej wasze horoskopiki. 3 listy <laughs> tutaj osób, więc jak już się wgrywają linki, już Wam po prostu daję na pytania. Na pytania takie pojedyncze zazwyczaj odpowiadam na bieżąco, natomiast na horoskopy niestety trzeba, kochani, poczekać przede wszystkim. O, proszę bardzo, Beatka pisze, że dawno nie trafiłam na transmisję, a to taka niespodzianka. <laughs> Dokładnie. Co dzisiaj mamy? Mamy losowanie konkursu. Codzienne konkursy do wygrania voucher 15 funtów. Można sobie go wybrać na rozmowę albo na talizman ze sklepiku. Dzisiaj króluje w moim sklepiku przepiękny talizman lapis lazuli, królewski kamień, przepiękny, bardzo szlachetny. Nie jest on tanim kamieniem, ale on to jest taki kamień, który jest polecany dla skorpionów. Kamień, który bardzo dobrze wpływa na intuicję, kamień, który jest niesamowitą energią, bardzo dobrze uspokaja. Jeżeli potrzebujecie ochrony, miłości, jest to kamień też dla Was. Dawniej eliksiry z lapisu lazuli były robione w sensie po tym, aby też, żeby kogoś po prostu rozkochać, więc zapraszam serdecznie do sklepiku Anila Dear. Jak wiecie, jest to sklep z uzdrawiającą energią i zapraszam serdecznie. Biorę się do pracy, kochani, bo czas leci, a Wy czekacie na opłacone pytanka, ale spójrzmy sobie na początku na horoskop. Dzisiaj wybrałam Skorpiona na czytanie, Koziorożca i Strzelca, ale najpierw rozwiążę konkurs i zobaczę, kto wygrał, kto dostanie voucher na 15 funtów. Proszę bardzo, Renatka Popradniuk, dla Ciebie kochana, to chyba miałaś niedawno w ogóle urodzinki.
To jest jedna rzecz. I już patrzymy, kto ma urodzinki. Już patrzymy, kto ma tutaj urodzinki. Kto dostanie kartę urodzinową. Kto mnie nie zna, jestem wróżka Anila. Zapraszam na sesję jasnowidzenia. Umawiamy się przez kalendarz. Co prawda chyba teraz wszystko jest do 15 grudnia zamknięte, ale zajęte już, ale <laughs> możecie uzyskać odpowiedź poprzez filmik. Kogo tutaj mamy ze stałych klientów? O, proszę bardzo, Wioletka, Wioletka. Wioletko kochana, dostajesz kartę urodzinową. Mamy Wioletkę. O, mamy tutaj następną osobę, Bogusię. Bogusia kochana. O, bardzo dobrze, dziewczyny. Dziewczyny, dostajecie, co prawda więcej osób ma urodziny, ale akurat te osoby wybrałam, bo te osoby są takimi regularnymi osobami. Już zaraz wybieramy kartę na urodzinki. Więc drogie dziewczyny, wszystkiego najlepszego. Patrzymy sobie, jaka jest karta na urodzinki dla Bogusi. Ale widzę same dobre rzeczy przede wszystkim. No tutaj jest jakieś drobne rozczarowanie, zakończenie pewnych rzeczy, ale po takiej transformacji, zawieszeniu zaczynają się na nowo u Ciebie ustalać rzeczy. Dla Wioletki, spójrzmy sobie, Wioletka, Wiola, no proszę, działanie, sprytna osoba, działanie, wyjście, takie ścienia, w sensie właśnie pozytywnym, cudowna energia. Dobrze, spójrzmy sobie, jak będzie wyglądał dzień dla Skorpiona dzisiaj. Już patrzymy. Już patrzymy, jak będzie wyglądał dzień dla Skorpionków. No proszę. Działanie, rozwój, cudowna energia, wsparcia, współpracy, propozycji, wyjścia i dobre wiadomości do nas dochodzą, drogie Skorpiony. I karta energii dla Was, Skorpioniki. Cóż mamy? Nadzieja, światło. Dobrze, spójrzmy sobie, co będzie dla Koziorożca.
A pani Krystynka pisze wszystkiego najlepszego dla solenizantek. Proszę bardzo. Proszę, koziorożec zaczyna coś od nowa, drogie koziorożce, cudowna energia takiej wymiany, działania, dobrych rzeczy, pracy z energią. Dzisiaj takie, powiem, intuicyjne bardziej rzeczy też będą do Was przychodziły, w sensie pozytywnym. Taka energia tak fajnie, spokojnie się układa. I karta energii dla koziorożca. Dzisiaj Twoja, dla Ciebie góra i te energie opiekuńcze będą do Ciebie mówiły. W sensie właśnie pozytywnym, wykorzystaj tą energię. Dzisiaj spalamy, jeżeli ktoś ma jakieś problemy ze sprawami urzędowymi, z długami, z różnymi rzeczami, to energia jest dobra na to. A ja w czwartek Was zapraszam na rytuał uzdrowienia. Będą to 3 dni rytuału uzdrowienia danej sprawy, czwartek, piątek, sobota. Możecie zapisywać się na 3 dni. Tworzymy wtedy krąg i te osoby będą w kręgu danej sprawy. Koszt jednego rytuału jest to 5 funtów, trzydniowy jest to 15 funtów, tak symbolicznie. I spójrzmy sobie na trzeci znak, to jest strzelec. Już proszę bardzo, mamy tutaj cudowną energię pokonania trudności, działania, zaczęcia czegoś nowego przede wszystkim i tutaj dobry będzie dla Was czas, jeżeli chodzi o jakieś sprawy finansowe, o działanie, o taką dobrą, pozytywną energię, która gdzieś płynie właśnie tutaj we wnętrzu, więc działacie, kochane strzelce, działacie, działacie. Kiedy będą rybki? Rybki będą wtedy, kiedy wyciągnę. Były chyba na stronie angielskiej bodajże wczoraj. Dobrze, biorę się, kochani, za Wasze płatne pytanka. Koszt odpowiedzi w transmisji jest to 3 funty. Pani Wioletka pyta się, czy ten mężczyzna wróci do mnie. Już patrzymy. Widzę, że on nie jest tak jakby do końca tutaj zainteresowany, jeżeli chodzi tutaj o niego. Tutaj jest karty pokazują, poznasz kogoś nowego, w sensie takim właśnie pozytywnym. Tutaj mogą być przeszkody do posunięcia, ale po prostu tutaj poznasz kogoś nowego i to dość szybko po prostu, jeżeli chodzi o takie rzeczy, więc tutaj tak to wygląda. Spójrzmy sobie tutaj jakby dalej. Pani Walentyna pyta się o swój biznes. Już patrzymy.
Jak będzie. Tutaj jest karta takiego dobrego zaangażowania, ale też klientów, działania, wszystkiego tego, co jest tutaj bardzo ważne. Dobra energia Ci towarzyszy, zresztą Ty masz taką bardzo dobrą energię duchową. Tutaj może przyjść jakaś energia, czy zazdrości, czy jakichś problemów, ale tak jak mówię, pewne rzeczy, nawet jeżeli się dzieją, to po prostu trzeba tak odgonić, zostawić, nie denerwować się. Jest mnóstwo dobrej takiej energii i ta energia po prostu sobie dobrze pracuje. Bądź świadoma tego, co się po prostu tutaj dzieje. Pani Dorotka pyta się, czy odbędzie się tutaj operacja. To już musi lekarz zadecydować, nie jestem lekarzem, ale ja wiem, że pracując z energią, prosząc energię anielskie, archanielskie, Ojca Pio o uzdrowienie, my możemy, wierząc też w to i działając, możemy uniknąć po prostu operacji. Zdarzają się cuda. Powiem tak, że no, tutaj karty pokazują, że będzie, ale tak jak mówię, jeżeli my czegoś bardzo mocno chcemy i pracujemy z energią, wiemy jak pracować z energią, to jest to bardzo tutaj jakby ważne, w takim sensie właśnie po prostu pozytywnym. Pani Martynka pyta się, czy może Pani się zapisać na kurs. Jeżeli chodzi o kursy, szczególnie kurs uzdrawiania energią, trzeba mieć predyspozycję. Nie przyjmuję wszystkie osoby na kurs z tego względu, że <laughs> nie robię tego dla pieniędzy. Jest to oczywiście symboliczna suma, ale też mi się musi dobrze współpracować z daną osobą, więc mam taką możliwość, że mogę wybrać klientów, aczkolwiek zapraszam. Najpierw trzeba przejść, powiem taki, ja to nazywam egzamin <laughs> kwalifikacyjny. Pani Edytka pyta się, czy mi ktoś złorzeczy. Czuję Pani energię taką zazdrości wokół, ale już patrzymy sobie, czy ktoś Pani złorzeczy. Powiem, że tak, coś tam się dzieje, ale zazwyczaj my sami sobie też troszeczkę ściągamy takie sytuacje, wchodząc w takie chore sytuacje, zabezpieczać się, oczyszczać energię i będzie tutaj dobrze. No proszę, nie trzymaj pewnych rzeczy w sobie, uważaj na osoby, z którymi się zadajesz, to jest bardzo ważne. Proszę bardzo, mam bransoletki ochronne tutaj, Palo Santo, przepiękna energia świętego drzewa, można sobie zaprogramować. Przede wszystkim tutaj na zdrowie, na kości, na dobrą energię polecam lawę, będzie dobrze tutaj modulowała energię. Dobrze, jestem chwileczkę, dam Wam kartę, kochani. Paulinka była pierwsza, proszę bardzo, Paulinka, kochana, kartę tutaj Dla Ciebie karta energii, proszę bardzo. Bądź cierpliwa i planuj. Zobacz, piękna kolumna światła, łączenia góry i ziemi w sensie pozytywnym. A jutro Was zapraszam na 18:00, czas angielski, na stronę angielską, na transmisję. Będzie to uzdrawiająca kawa z jedną osobą, którą właściwie znam. Będę zapraszała do angielskich spotkań <laughs> osoby, które znam, które mówią po angielsku, dla osób, które są moimi anglojęzycznymi też klientami. Zapraszam Was na 18:00. Będzie to spotkanie z bardzo fajną osobą, która zajmuje się też uzdrawianiem. Lucynka, witam, Moniczka, witam, kto chce kartę, pisze serduszko i tutaj pisze Agnieszka Świderska, witam, Madzia, witam i Madzieńka dostaje kartę, bo była pierwsza z YouTube'a. Nie denerwuj się, za dużo myślisz negatywnie. Monika Żwirbla, witam, dzień dobry Kasieńka, witam Marta Granowska, Kasia Biner, dzień dobry, Marta Granowska mówi witam, dzień dobry, Monika, dziękuję za piękne słowa, proszę bardzo. Bikołek prosi o kartę, proszę bardzo. Możecie przez 2 minuty jeszcze, kochani, dostać kartę. Jestem na chwileczkę tutaj. Zaczyna się dla Ciebie miłość, piękny czas, piękna energia przede wszystkim tutaj, więc działaj. Kogoś zakątka witam, Macie też tutaj. Tutaj mamy, o, Kasia pisze, ja po interwiu dalej zestresowana, nie ma czego, to tak trzeba fajnie. Paulinka Wojciechowska, witam. Katarzynka mówi, że mam go na sobie talizman. Karina Karwan, witam. Monika mówi, dziękuję za skorpiona. Pani Krystynka pisze, wszystkiego najlepszego dla solenizantek. I jeszcze jestem tutaj chwileczkę. Tutaj prosi Karinka Karwan, Kasia Dubicka prosi, coś mi tutaj z Urszula Paulina Ines prosi o kartę. Proszę bardzo. Stój na ziemi, patrz realistycznie, korzystaj z energii ziemi, nie bujaj w obłokach, świat stoi przed tobą otworem przede wszystkim. Teraz nie można wykupić na transmisji, będzie, jeżeli wykupisz pytanko na transmisji, będzie w następnej transmisji. Kasieńka Dubicka, dla Ciebie karta. Proszę bardzo, nie denerwuj się, nie myśl negatywnie. Energia światła, miłości, wszystkiego tego, co najlepsze otula Ciebie w takim sensie pozytywnym. Mówię Wam cudownego dnia. Wiem, że chciałabym wszystkim dać kartę, kochani, ale nie mam takiej możliwości. Po prostu tutaj. Ściskam Was serdecznie i do następnego razu zapraszam. Zapraszam serdecznie po dobrą energię. Pa, pa.